Siemaneczko, z tej strony SHARPI, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator 22. W dzisiejszym odcinku lecimy sobie z siewami soi i w kolejnym odcinku już będziemy sobie lecieć z żniwami. Więc tak, ja sobie tutaj ustawię tylko GPS-a i startujemy. Jak zasieję sobie około pół pola, to polecę po wał uprawny, włączę tutaj wał uprawny i w dalszej części, jeśli się wyrobię, to zaczniemy sobie ogarnienie zwierząt jeszcze, bo muszę ogarnąć część zwierząt, tak jak krowy, świniom coś muszę dać, owcom brakuje, u kur muszę odebrać jajka. Także mamy troszkę prac, ale wątpię, że się wyrobię, bo ten siewnik nie jest zbyt szeroki, więc jest wolniej się nim pracuje niestety niż tamtym. No to raczej się nie wyrobię z tym. Więc tak, no, w następnym odcinku robimy zakup w końcu tego kombajnu, o którym od dłuższego czasu marzę tak naprawdę. I polecimy sobie z pierwszymi żniwami. Nie wiem, jeszcze nie wiem, co tam będzie pierwsze w żniwach, ale no na pewno polecimy sobie z koszeniem w końcu, bo ja tak długo czekam już na ten kombajn, że to jest masakra. Więc chcę go jak najszybciej kupić. Myślałem nawet pominąć siew soi, żeby przejść do zakupu tego kombajnu i żebyście widzieli w końcu nowy nabytek. No ale stwierdziłem, że jednak no jak wszystko siejemy na odcinkach, no to wszystko siejemy na odcinkach. Więc tak, niedługim czasem po tym sezonie będę chciał zakupić kolejne pola, żeby mieć jeszcze więcej pól i jeszcze więcej kasy, wiadomo. Im więcej pól, tym więcej kasy. Ja Was oczywiście zachęcam do zostawienia subskrypcji, będę Wam bardzo wdzięczny, pomaga mi to bardzo w rozwoju kanału, jak i udostępnieniu, skomentowaniu, złapkowaniu. Każda łapka, każdy komentarz wspomaga mój kanał. Więc mam nadzieję, że pomożecie mi z tym. No powiem tak, ja jestem mega zadowolony z tego sezonu, bo już jesteśmy na końcu siewów. Zostanie nam jeszcze tylko nawiezienie, ale to już sobie nawiozę poza odcineczkiem, żeby Was nie zanudzać tym. I my przejdziemy, już wtedy przejdziemy sobie do żniw, więc ja sobie to po tym odcinku od razu nawiozę. Już przygotuję się pod żniwa, czyli wszystkie tam prace związane ze zwierzętami ogarnę, żebyśmy mogli przejść bezpośrednio już do żniw.
I możliwe, że jeśli będziemy mieli kasę, to wymienimy sobie w końcu tą prasę na prasę kostkującą, nie narolującą, bo chciałbym w końcu móc normalne belki robić, nie te okrągłe, bo mnie denerwują te okrągłe tak naprawdę. Nie lubię po prostu tej prasy rolującej, bo trzeba się zatrzymywać za każdym razem, a ja tego nie lubię akurat, bo nawet zapominam i mam troszkę przyciszone dźwięki w grze, żeby mi strasznie głośno nie chodziło wszystko, no to też ciężej jest no ogarnąć to, żeby było wiadomo, kiedy wyrzucić. Więc to będzie kolejny zakup na naszą farmę, żeby wymiana tej prasy w tym momencie. I jeśli po tym sezonie zostanie nam kasy, jak zakupimy pole, to postawimy drugą owczarnię, żebyśmy mogli więcej tworzyć tej tkanin. No niby tam jeszcze chyba jest coś tkanin, czy nie ma już nic tkaniny? Wełny. Nie no, wełny jeszcze jest, ale na długo to nie starczy, tak naprawdę. Więc dlatego będę chciał jak najwięcej mieć wełny, więc postawimy prawdopodobnie drugie owce. Więc nie wiem, jak tam stoimy czekajcie, zerknę aż z trawą, więc sobie przeskoczymy szybko. Odwiedzimy tutaj gospodarstwo i przeskoczymy sobie tam szybko. Bo nawet nie wiem, jak stoimy z trawą. Jeszcze mamy 3, 6, 9, 12, 15, 17 belek. No powinno nam to wystarczyć, bo średnio idzie mi na sezon 3-4 belki. A i wyłączyłem sobie przez przypadek. Nie, że wyłączyłem, tylko zapomniałem, że pracownik podnosi siewnik. Od razu, jak wyłączy się pracownika. No więc to sobie ogarniemy. <clears throat> I tak. Może sobie zostawimy coś trawy, tam kilka belek jak już. Może jeden zbiór trawy. No bo siana też tam chyba mamy jeszcze dla krów dużo. Słomy mamy w nadmiarze, więc będę musiał ogarnąć ogólnie. Jeszcze nie ogarnąłem tej kiszonki, która się rozwaliła ostatnio. A tam jest mega dużo zabawy z tym. I myślę, że będzie w miarę spoko. No żniwa na pewno pójdą teraz szybciej, no bo wielki kombajn, no możliwe, że nawet da się jakieś te mniejsze pola dwa na jednym odcineczku kosić. No to tym bardziej będzie to szło szybciej.
No ale to się jeszcze wszystko zobaczy, no, że tak powiem. Bo jeszcze prac trochę mamy, a chcę na pewno dokupić pole w tym sezonie, bo no ja będziemy mamy większy kombajn. No chyba że ten siewnik zmienimy. Patrzyłem tutaj na promocję, ale nie ma nic ciekawego. Liczyłem, że może się pojawi kombajn, ten, który chcemy kupić na promocji, ale niestety no nie ma go na promocji, więc no jest jak jest, niestety musimy przeboleć to i zakupić za tą cenę, co niestety jest na sklepie. Kurde, no jeszcze muszę przynajmniej ze dwa paski przejechać, żeby iść po wał uprawny. No bo nie oszukując się, kurde, ten ciągnik jest, ciężko jest go ogarnąć, bo jak się pojeździ czymś innym, bo on ma strasznie mocny skręt, mega mocny skręt i ciężko jest później wyrobić nim czasami. No i co ja miałem wam więcej mówić? No przepraszam was, że nie było odcinka w czwartek ani w piątek, no niestety miałem taką sytuację, że nie dałem rady w żaden sposób nagrać, więc no wyszło jak wyszło, no niestety. Więc od dzisiaj myślę, że powinny być w miarę regularne te odcinki, w miarę możliwości, no bo nie zawsze mogę, no nie zawsze jestem w stanie, ale staram się nagrywać na bieżąco, więc będę miał coś więcej czasu, może w weekend, to nagram sobie odcinki do przodu, żeby mieć w zapasie, żeby nie było takiej sytuacji jak w tym tygodniu. No ale no niektóre rzeczy są ważniejsze niż niestety nagrywanie. Bo niektóre rzeczy trzeba po prostu ogarnąć i koniec, nie ma wyjścia. Więc ja sobie dojadę ten pasek, ustawię sobie pracownika, niech jeździ i wsiadam w ciągnik po wał z wałem uprawnym, bo musimy sobie to zwałować od razu. I zostanie nam nawieść te dwa pola. Tak? Tak, te dwa pola mamy tylko nawieść. Tu nawet nie, czekajcie. No te 50 i 31, dobrze mówię. Więc to mamy do nawiezienia i jesteśmy gotowi do żniw. No czekajcie, trawa jeszcze chyba sezon. Chociaż nie wiem, czy nie będzie za miesiąc trawa, ale to ja sobie najwyżej to ogarnę poza odcinkiem, bo dopiero co kiszonka była. Nie będę wam kolejny raz nagrywał kiszonki, no bo bez przesady. Bo byście mnie w końcu zwyzywali za tę kiszonkę, bo non stop jest ta kiszonka. Dobra, ja sobie wsiadam tutaj i lecimy z wałem uprawnym.
Przepraszam, ale chrypa niestety daje mi popalić. I też właśnie mówiłem o tym, że no ciężko mi czasami, przez ostatnie dni mi było ciężko aż mówić. Taką miałem chrypę, więc no nie chciałem też takich słabych odcinków strasznie nagrywać. No bo jednak to jest słabe, że że taki dźwięk jest mojego głosu, no i nie jestem na to w stanie nic poradzić. Troszkę szkoda, że nie było odcinka z Workers and Resources Soviet Republic, bo miałem ciekawy plan na ten odcinek, no ale to będzie najwyżej we wtorek i tyle. Więc mam nadzieję, że ogólnie kanał ruszy tak jak ja bym chciał, bo przez ostatni czas strasznie przystopowało wszystko na kanale i wyświetlenia, i subskrypcje, bo nie wiem dlaczego, ale to chyba wina YouTube'a, że uciął mi zasięgi. Dobra, ja sobie tu puszczam pracownika, a ja wsiadam sobie z powrotem tu. Czekajcie, opuszczony jest, dobra. Sobie zrobię jakiegoś screena znowu, żeby był jakiś fajny, ciekawy był screenik. Wolę powtórzyć, bo nieraz mi nie zrobi screena, więc wolę powtórzyć. I mam nadzieję, że obrobię się w tym odcineczku. No, może być ciężko, bo jest 11 minuta. No jakąś połowę większą mam. Czekajcie, 6.2. I stop. Już tu muszę tak dojechać. Niestety, ale następny pasek już będzie szerzej trochę. Mogłem tak od razu zrobić, to bym może uniknął jednego paska przynajmniej na całym polu. Bo zauważyłem, że właśnie tak jest, jak się jakoś, nie wiem, ten wykrywanie szerokości roboczej jakoś słabo działa, niestety. Widzicie, tak jak tutaj 6.2. Tylko tyle, że to jest chyba brane jak w sklepie. No a w sklepie jest jako, że 6-metrowe. Czekajcie sekundkę. Dobra. No niestety kaszel, chrypa robi robotę. Powiem wam, że nikomu nie życzę bycia przeziębionym w taki sposób jak ja. To jest mega, mega denerwujące. No bo nie oszukując się, no nie bardzo uśmiecha mi się kaszleć na odcinku. To jest mega uciążliwe też, bo cały czas kaszel, cały czas chrypa. Mam nadzieję, że w końcu wyzdrowieję. Bo już praktycznie tydzień mnie męczy. W sumie czwarty dzień chyba dzisiaj. Co jest tak gorzej, więc mam nadzieję, że się to ogarnie. Kurde, wyrobię się przed tym wałem uprawnym?
On ma dwa razy większą szerokość jak ja, więc jego jeden pasek to jest moje dwa. No ta, jeszcze ma na pewno przynajmniej trzy, czekajcie, trzy paski, no. Trzy paski jeszcze może on przejechać śmiało, więc myślę, że powinien dać radę, bo on jedzie chyba równą prędkością co ja. No tylko że ja dużo szybciej zawracam niż pracownik. Więc to jest ten plus właśnie, że ja zawracam szybciej niż pracownik i szybciej, wiadomo, idzie praca. No ale możliwe, że mnie dogoni, no bo jednak mimo wszystko to jest dwa razy większa szerokość, więc może być problem. Czekajcie, gonię go, czy go nie gonię? Nie, chyba go doganiam troszkę. Powolutku go chyba doganiam, więc jest szansa, że się wyrobię, chyba że mi braknie ziarna, bo widzę, że się powoli kończy. Mam nadzieję, że nie braknie mi, bo nie chce mi się teraz doładowywać, tym bardziej na ostatnim polu. Dobra, pędzimy dalej. No, zanim on zawróci, to mu zejdzie. No nie wiem, troszkę mi braknie czasu na odcinku, ale zostanie maksymalnie dwa paski do przejechania, więc myślę, że będzie dosyć spoko. Co ja tu muszę jeszcze ogarnąć? No, może w końcu byśmy postawili panele słoneczne, jakby była możliwość. Zobaczymy, może bym coś nad tym pomyślał. Powiem wam, że mamy duży nadmiar przed żniwami, nie oszukując się. Sorgo i pszenicy mamy straszny nadmiar. No i z tym, że kukurydzy teraz do świń będziemy mieli bardzo dużo, no to będzie ten plus, bo możemy sobie, będzie możliwe, że sprzedamy sobie coś, albo sorgo, albo kukurydzę. Już w sumie już dawno nie sprzedawałem nic z tych rzeczy, żadnych zbóż, bo no, nie oszukując się, świnie pochłaniają wszystko praktycznie, zwierzęta po prostu pochłaniają praktycznie wszystko, co produkuję, więc też dlatego nie było sprzedawane nic. Więc możliwe, że sobie coś przeznaczymy na sprzedaż. I w sumie spoko by było. Powiem wam, że zakupów by mieli dużo, bo pasuje nam tak. Pasuje nam wymienić przyczepę na większą. Te sobie ogólnie musimy sprzedać, te musimy wymienić w końcu na większą. Siewnik wymienić. Co jeszcze miałem wymienić? Kurde, już nawet wyleciało mi z głowy. Oj, odpiąłem sobie przez przypadek. To nic. Dobra. Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że się podobało. Dzięki za oglądanie. Subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. Trzymajcie się, cześć.